Co jest do chuja wafla? Ja pierdolę! Do mnie, kurwa!
Nikt tu nie przyjdzie.
A, przestań! Czego chcesz?
Witaj, Junior. Przyszedłem pogadać.
Zrobię wszystko, co chcesz.
Na początek zadam kilka pytań.
Wszystko powiem.
Szukam pewnej dziewczyny i trubadura. Wiem, że się z nimi widziałeś.
Dziewczyna? Jaka kurwa
Miała szare włosy i miecz na plecach, jak ja.
Tak, tak, była taka, pamiętam.
Teraz skup się i mów prawdę. Wiesz, dlaczego nie możesz mnie okłamać.
Nie będę kłamał.
Przeszedłem bardzo długą drogę, żeby cię znaleźć. Jestem bardzo zły i zmęczony. Musiałem rozmawiać z ludźmi, z którymi normalnie nie chciałbym rozmawiać. Część z tych ludzi próbowała mnie oszukać. Nie podobało mi się to. Czuję, że jeszcze jedno kłamstwo przelałoby czarę goryczy. Byłbym jeszcze bardziej zły. I zrobiłbym coś, czego bym później żałował. Wiesz już, dlaczego nie możesz skłamać?
Tak.
To dobrze.